Ulsan, Emil Zahariew, w czarnym kapelusiku Monika Słowik, dyrektor toru wyścigowego Partynice, w kolorze bliżej nieokreślonym, na pewno nie czarnym, na pewno nie wrzosowym, na pewno nie białym, złotym. Prezes hipodromu Sopot, Magdalena Rutkowska, a w środku szczęśliwy Sławomir Dudziński, fundator Pucharu, jako prezes zarządu Totalizatora Sportowego. Bez kapelusza. Ulsan jeszcze by sobie pobiegł, ale on swoje dzisiaj już zrobił. Być może w tej chwili pan prezes negocjuje warunki zakupu kolejnego konika. Totalizator zakupił sobie w tym sezonie 3 konie, z czego jeden Infamia wygrała derby ostatnio w Warszawie.
Wygrał. Nie, nie wygrał. Nie chcę stanąć. Ale fajnie uszy zostawił, nie?
Narowisty, pełen temperamentu Ulsan i spokojny, wyciszony już Emil Zahariew. Dziękujemy bardzo i zapraszamy do kas. Przed nami bowiem gonitwa piąta.